Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do takiej krótkiej recenzji po roku użytkowania Samsunga T5. Ten serdecznie zapraszam. Ten materiał podzielę sobie na takie kilka części. Omówię generalnie wykonanie, co tutaj się mogło porysować, zepsuć przez ten rok użytkowania. Omówimy sobie specyfikację samego dysku, no i przejdę do takich moich wrażeń i pokażę Wam generalnie, jak ja użytkuję ten dysk i takie podsumowanie. No i w kwestii zużycia po roku użytkowania to tak naprawdę mam tylko jedno takie większe wgniecenie, ponieważ dysk upadł mi na taką twardą powierzchnię. Jednakże nic się nie stało, więc jest to zdecydowanie na plus, żadne dane nie zostały utracone, dysk działa w 100%. No i w kwestii już takiej krótkiej specyfikacji producent zapewnia, że mamy tutaj prędkość transferu do 540 MB na sekundę. No i w sumie mogę się praktycznie prawie z tym zgodzić. No nie osiągałem takich wyników, osiągałem wyniki około 400-450, tak więc to jest troszeczkę moim zdaniem zawyżony wynik. Jednakże ta prędkość jest i tak moim zdaniem wystarczająca. Mamy tutaj USB 3.1 drugiej generacji. Co warto zaznaczyć, mamy właśnie to realizowane przez port USB typu C. No i sama waga urządzenia jest to 51 gramów, jest ono naprawdę bardzo leciutkie. No i ma tutaj takie zapewnienie, że jest w miarę trwały, ponieważ może przeżyć bez problemu upadek z wysokości do 2 metrów. No w moim przypadku ten upadek był to około tak 1,5 metra spokojnie, tak więc no w sumie nic się nie stało oprócz tego jednego bicia. Mamy tutaj kompatybilność z systemami takimi jak Windows, macOS czy Android. Co warto zaznaczyć, mamy tutaj szyfrowanie AES 256 bitów, które jest obsługiwane na obydwu platformach, czy to Windows, czy to Mac, tak więc jest to fajna sprawa. W zestawie wraz z dyskiem mamy dołączone dwa przewody USB. Jeden przewód jest to właśnie USB-C do USB-C. No i ja go używam w celu zgrywania plików z telefonu, które nagram na dysk, a później używam sobie tego przewodu z USB-C na USB 3.0. Podłączam sobie ten przewód wraz z dyskiem do Maca, zgrywam sobie wszystkie pliki, no i montuję, później eksportuję również na ten dysk. Tak więc tak to by się mniej więcej prezentowało. Sama prędkość pracy dysku, jego responsywność jest na najwyższym poziomie, naprawdę bardzo sprawnie on działa. Zbytnio się też nie nagrzewa, tak więc to też muszę zaliczyć na plus, nawet przy większym obciążeniu podczas dłuższej pracy przy plikach. Ja tutaj głównie kopiuję materiały wideo. Naprawdę bardzo, bardzo dobrze to działa. Prędkości, które osiągałem, są w granicach 400-450 MB na sekundę. Mój dysk ma pojemność 250 GB.
No i na chwilę obecną mam zużyte około 150, niecałych 150 gigabajtów, no i mam wolne prawie 100. Ta pamięć oczywiście u mnie się zróżnicuje i zamienia, ponieważ usuwam coś, coś dodaję, ale mam generalnie pokopiowane wszystkie projekty, plus do większości pliki wyjściowe oraz wejściowe, tak więc no, mam tutaj sporo tak jakby kopii, no i przez to ten dysk jest tak mocno zapchany, jednakże sama responsywność dalej pozostaje na wysokim poziomie. Przechodząc do takiego szybkiego podsumowania, ja z tego dysku po roku użytkowania jestem naprawdę bardzo zadowolony. Moim zdaniem był to jeden z najlepszych zakupów, którego dokonałem w tamtym roku. Przyspieszył on znacząco moje tempo pracy, wszystko odbywa się tutaj zdecydowanie szybciej. Kopiuję sobie po prostu bezpośrednio z telefonu na dysk materiały, później kopiuję te same materiały poprzez kabel inny do komputera, później po zmontowaniu wszystkiego z powrotem zgrywam sobie go na dysk i wrzucam materiał na YouTube. Naprawdę jest to bardzo fajna sprawa, jest to mega wygodne i mega intuicyjne. Jest to sprzęt godny polecenia w kwestii ceny za wersję 250 GB, którego no już jest coraz ciężej kupić. Ja zapłaciłem rok temu lekko ponad 200 zł. Są jeszcze dostępne wersje właśnie 1 i 2 terabajta. Mamy również je w różnych kolorach. Jest kolor złoty, kolor właśnie ten niebieski, kolor czarny oraz czerwony, który moim zdaniem jest naprawdę bardzo ciekawy i bardzo fajnie się ten kolor prezentuje. Jest to naprawdę dysk godny polecenia, muszę go z czystym sercem polecić, ponieważ dla mnie jest to jedno z najlepszych rozwiązań, którego mogę używać w swojej, tak jakby tutaj YouTube'owej pracy. Jeśli macie jakieś pytania, zachęcam do pisania komentarzy, zachęcam również do zostawienia łapeczki w górę, jeśli film Wam się spodobał. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć!